Hello.
Welcome to Thailand.
Wojtek, co ty sądzisz?
Tak jak my.
To, co przed chwilą widzieliście, to jest właśnie tajska piłka nożna, jeden z bardziej popularnych sportów tutaj. Jak widać, dosyć, dosyć widowiskowy. Ten sport przybył tutaj z Mongolii jakieś ćwierć wieku temu. Co ciekawe, Tajowie, dokładnie tak samo jak w Europie są olimpiady, odbywają mistrzostwa tego sportu co 4 lata. To, co powiedziałem, to są kompletne bzdury, możecie skasować to z pamięci. Drugim najbardziej popularnym posągiem, oprócz Buddy oczywiście, jest posąg smoka Buddy. To jest Budda jakby w drugiej formie. Budda przybierał w sumie 4 formy. To jest druga forma, którą przybrał zaraz po śmierci. To, co mówię, to jest gówno. Nic to nie znaczy w ogóle. Można pogłaskać lwa.
Marek.
Duriana byśmy ojebali, mordo.
Co byśmy durianka normalnie. Jak my z Mareczkiem durianka zjedliśmy. <laughs>
Yeah! Najbardziej overloaded tuk-tuk w Bangkoku. Bangkok czasem pachnie kwiatami i ananaskiem świeżym. Profesjonalna chłodnia kwiatowa. Jakie słodkie! Jezu, dzięki! Jaki boski!
Siemajcie ziomeczki, słuchajcie, temat jest taki, że szybko wam opowiem. Jestem w Wat Arun. Wat Arun. To jest taka świątynia, która jest tutaj za mną. Jest bardzo ładnie, ale gadam na szybko, bo okazało się, że zapomniałem kart z Polski, więc mam tylko jedną kartę 128 giga, którą zapełniłem w 3/4 po 2 dniach w Tajlandii, więc będzie improwizacja, ale zobaczcie sobie, jak to wygląda. Warto jest się przejechać tuk-tukiem chociaż raz, żeby zobaczyć sobie, jak to wygląda. Natomiast warto z nimi ustalić cenę od początku, jakąś taką konkretną, sensowną. Jak ustalicie tą cenę, no to się jej trzymać i nie pozwolić im, żeby was obwieźli gdzieś tam po jakichś lokalnych sklepach. Mówcie, ile jedziemy tutaj i tyle. To pierwsza sprawa, a druga sprawa, ja pierdolę, jakie ostre schody. A druga sprawa, jak się gdzieś przemieszczacie w ramach Bangkoku, to warto sobie brać taksówki i polecam tutaj bardzo taką aplikację, która nazywa się Grab. Jak chcecie wziąć sobie jakąś lokalną taksówkę, taką, która stoi gdzieś tam po prostu na ulicy, no to warto sobie najpierw w Grabie zobaczyć, jaka jest cena tego. Take care. Warto sobie najpierw w Grabie zobaczyć, jaka jest tego cena i po prostu podejść do taksówkarza i powiedzieć mu konkretną kwotę, czyli nie wiem, jedziesz z Khao San do Patpong i chcesz mu zapłacić za to 120 batów, nie? Bo tak masz w aplikacji. Znaczy nie mówisz mu, że tak masz w aplikacji, tylko po prostu mówisz, że tyle możesz mu dać i wszystko. Hello! Thank you! <laughs> Ananaska ulicznego sobie wsuwam właśnie. Mordeczki. Bardzo pyszna, dobra opcja. I szukam tu podobno gdzieś jest... Okej. Hello! Tu podobno jest gdzieś lokal, w którym są biurka coworkingowe, że mógł sobie zrzucić na spokojnie materiał i przesłać go przez internet, także zobaczymy. Trzymajcie kciuki, bo inaczej nie będzie vlogasów. No więc jestem właśnie w biurze coworkingowym w Bangkoku. Ładnie całkiem wygląda, standard spoko. Zobaczymy, czy uda mi się ogarnąć dla mnie komputer. I need a desk and I need a computer as well. Because I need to throw all the... Niestety nie udało się. Mają internet, nie mają komputerów, także szukamy dalej. Jest kurwa, dorwał! 64, co prawda nie, to nie jest U3, więc nie wiem, czy 4K na tym śmignie, ale najwyżej zjedziemy sobie do Full HD. Ja się zastanawiałem, jakie pamiątki przywiozę z Tajlandii. No przywiozę kartę pamięci, bo oczywiście nie zabrałem ze sobą tutaj, no bo po co? Po co komu karty pamięci, jak się jedzie na 2 tygodnie ponad 16 dni do Tajlandii? No po co? Bez sensu kompletnie.